Witam wszystkich bardzo serdecznie na półmetkowym czytaniu dla skorpionów. Jest to czytanie ogólne, dlatego też nie ze wszystkimi będzie ono rezonować. Moi drodzy, karty pokazują nam, że prawdopodobnie część z Was w drugiej połowie października będzie musiała zaprzestać robienia czegoś, co zostało zainicjowane być może w październiku, a może i wcześniej. Może tutaj chodzić o jakiś plan albo na przykład jakiś projekt, który zaczęliście tworzyć, w który się zaangażowaliście. Karty nam pokazują, że tutaj możecie z jakiegoś powodu zacząć tak jakby mieć poczucie zagubienia. O, tak? Jeżeli chodzi o kartę stali o nazwie, odpowiedź jest prosta. Wyszła Wam karta o nazwie Turn Back, czyli chodzi o to, żeby zawrócić. I tutaj z kolei wyszedł Wam żółw lądowy. To również jest karta, która wzywa do spowolnienia, więc wręcz przede wszystkim najpierw będzie trzeba spowolnić, spowolnić już do takiego momentu, kiedy zupełnie się zatrzymacie i będziecie wracać, tak? Być może chodzi o to, że część z Was po prostu próbowała przyspieszyć na przykład coś na siłę, albo na przykład próbowała iść jakimiś skrótami, tak? Albo na przykład jakaś sytuacja wymknęła Wam się spod kontroli i zaczęła rozwijać się bardzo szybko już do takiego stopnia, że zupełnie straciliście kontrolę, tak? I zupełnie się pogubiliście we wszystkim i już jest po prostu taki moment przełamania. I to jest tak jakby ten moment, kiedy powinniście zawrócić. Zawrócić i zacząć wszystko od zera. I to również pokazują nam karty Tarota. Mamy tutaj kartę śmierci, mamy kartę magika i mamy kartę trzech monet. To tak jakby na przykład porównując właśnie do tych skrótów, nie wszystko zostało przepracowane albo zrobione w taki sposób, w jaki powinno. W taki sposób, żeby zapewnić Wam na przykład poczucie bezpieczeństwa, tak? Że albo żeby zapewnić jakąś stabilność albo powodzenie Waszego projektu. Dlatego teraz w drugiej połowie października tak jakby zadzieją się jakieś sytuacje albo będą jakieś okoliczności, gdzie nie tyle będziecie zmuszeni do tak jakby przerwania tego projektu, czy przerwania czego? Tej ścieżki, którą do tej pory podążaliście. To niekoniecznie musi być narzucone z góry, ale tutaj tak jakbyście wy, co najmniej część z Was po prostu znalazła się w takim momencie, gdzie po prostu albo na przykład załamujecie ręce, albo już macie dość, tak? A nie chcielibyście tak jakby zejść z tej ścieżki, tak? Bo bardzo Wam na niej zależy. Bo tutaj też pojawia nam się takie tak jakby przywiązanie do tej ścieżki. Więc chodzi o to, żebyście nie mieli takiego poczucia, że jeżeli z niej zejdziecie, to już nigdy na nią nie wskoczycie. Nie, wręcz przeciwnie. Jesteście wzywani do tego, żeby na tej ścieżce pozostać, ale żeby pójść w przeciwnym kierunku, wrócić do punktu zero, do punktu wyjścia, tak? A raczej wejścia <laughs> na tą ścieżkę i zacząć od nowa. Tutaj szczególnie z kartą trzech monet pokazuje nam się, że trzeba coś jeszcze dopracować. Być może przeoczyliście jakieś szczegóły, albo być może nie mieliście wystarczająco dużo informacji, albo po prostu zamiast iść tą ścieżką, to nią po prostu biegliście, tak? Ale tutaj absolutnie nie macie się czym przejmować, dlatego że po tej karcie śmierci mamy magika. To jest między innymi zaczynanie właśnie od zera, ale tutaj tak jakby to, co do tej pory przeszliście, tak? Ta część tej ścieżki, którą przeszliście, ten czas nie pójdzie na marne, bo mieliście okazję zobaczyć, co było dookoła Was, co ewentualnie poszło albo mogło pójść nie tak. I teraz tak jakby będziecie mieli okazję, żeby powyciągać sobie wnioski z tego, co się do tej pory działo. Wracacie na początek tej samej ścieżki i idziecie od nowa, ale już z większą wiedzą, tak? Wiecie, czego oczekiwać, już wiecie, w jaki sposób kroczyć tą ścieżką, żebyście już nie znaleźli się w takim punkcie chaotycznym, gdzie zaczynacie właśnie tracić kontrolę, gdzie nie do końca wiecie, o co chodzi, co się dzieje i jesteście zupełnie zblokowani. To mam wrażenie, tak jakby powrót do samego początku ścieżki i tak jakby ponowne kroczenie od tych pierwszych metrów, tak, od nowa, to po prostu pomoże Wam upewnić się, że tą ścieżką dojdziecie do tego, do czego sobie zamierzyliście dojść, tak? Tylko tak jakby to pierwsze podejście do tego Waszego celu albo było nieprawidłowe, albo po prostu być może w międzyczasie wydarzyło się coś innego, zmieniły się jakieś okoliczności, tak? I po prostu nie dalibyście rady dojść do końca. Dlatego nie obawiajcie się, nie przejmujcie się niczym, po prostu jeżeli czujecie się tak jakby czujecie, że nie jesteście w stanie iść dalej do przodu, że coś Was tak zblokowało, że no masakra, tak? To nie obawiajcie się, wróćcie do linii startu i zacznijcie od nowa.
Karty zdecydowanie Was do tego zachęcają. Będziecie w stanie odnieść sukces pod warunkiem, że nie będziecie szli w zaparte i nie będziecie kontynuować tą ścieżką bez powrotu do tej linii startu, bo wtedy po prostu tak jakby może Wam coś nie wyjść albo tego celu po prostu nie uda Wam się osiągnąć, tak? Nie obawiajcie się tego, nie bójcie się zaczynać od nowa. Najważniejsze jest to, żebyście znaleźli w sobie te pokłady siły i pokłady cierpliwości, żeby zacząć to od nowa i wtedy ten sukces osiągniecie. Tak naprawdę to by było na tyle. Mam nadzieję, że co najmniej część z Was będzie w stanie skorzystać z tego czytania. Pięknie Wam dziękuję za to, że je obejrzeliście. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. No i oczywiście zapraszam Was na następne czytania.